Koniec roku szkolnego. Wieczorem mama wraca z pracy i zagląda do pokoju córeczki, znajduje na łóżku następujący liścik.
Droga mamo, nareszcie koniec szkoły. Dla mnie już na zawsze. Jestem od dawna zakochana i postanowiliśmy z moim chłopakiem wreszcie uciec. Wiem, że tobie się to nie spodoba, ale on jest taki słodki. Te jego tatuaże i kolczyki na każdym skrawku ciała. A ten jego motocykl. Abdullah, tak nazywa się mój miły, twierdzi, że jazda na nim w kasku to grzech. Ali kompletnie na moim punkcie zwariował. Mówi, że go uratowałam, bo ten alkohol by go w końcu zabił. Aha, i najważniejsze, będziesz miała wnuka, tak się cieszę. Kolega Alego ma gdzieś w lesie drewnianą chatkę. Trzeba ją wyremontować, bo nie ma w niej światła ani wody, ale to będzie nasz nowy dom. Nie martw się, będziemy mieli z czego żyć. Ali ma kapitalny pomysł. Będziemy uprawiać jakieś zioła i sprzedawać je w mieście. Ma być z tego kupa forsy. Tak się cieszę. I nie martw się, proszę. Wkrótce będę miała 15 lat i naprawdę mogę na siebie sama uważać. Mam tylko nadzieję, że szybko pojawi się lek przeciwko AIDS, ale mu bardzo by to pomogło. Twoja ukochana córeczka. PS. Wszystko bzdura. Jestem u Kaśki i oglądamy filmy. Chciałam ci tylko uświadomić, że są gorsze rzeczy niż to świadectwo, które znajdziesz na nocnym stoliku. Buziaczki.